O, tutaj teraz mogę się pobawić, mo może sobie porysuję jakieś Pokemony.
Cześć, Wąsik.
E, e, spadaj stąd, Marku, ja nie chcę cię w moim pokoju, masz się wynosić.
Jesteś Pokemonem.
O, nie podoba mi się to, że mój brat przychodzi do mnie. E, e, cześć wam wszystkim, tutaj, jak widzicie, ma, ma, mam problem. Mój, mój młodszy brat cały czas przychodzi do mojego pokoju i, i mnie przezywa. I, ja, ja kompletnie tego nie rozumiem, bo, bo ja bym chciał, żeby mój brat mnie szanował, a on, on kompletnie mnie nie szanuje. I, i teraz, wiecie co, chyba muszę przemyśleć tą całą sprawę z szacunkiem, więc wezmę sobie, przeczytam książkę i tam, tam mam taką bajkę o szacunku. To, to chodźcie, zobaczymy. E, e, szacunek, hiszpańskie podanie ludowe, drewniany talerz. Pewnego razu była sobie rodzina składająca się z dziadka, rodziców i dziewięcioletniego syna. Wszyscy oni żyli ze sobą zgodnie. Mama i tata pracowali, aby utrzymać dom i oboje zajmowali się jego prowadzeniem. Chłopiec chodził do szkoły. Był odważny, inteligentny i dobrze się uczył. O, to zupełnie jak ja. Kiedy nie był w szkole, bawił się ze swoimi kolegami jak wszystkie dzieci na świecie. Dziadek był już starszym człowiekiem. Spędził życie pracując fizycznie od wschodu do zachodu słońca, ale zmęczenie nigdy nie zmniejszało jego zatroskania o rodzinę. Jego wysiłek jednak pozostawił po sobie bolesny ślad. Jego dłonie trzęsły się jak liście drzewa na jesiennym wietrze. Przedmioty często wypadały mu z rąk i rozbijały się o podłogę. Podczas posiłków dziadek nie był w stanie trafić łyżką do ust i jej zawartość rozlewała się na obrus. Aby tego uniknąć, starał się podnosić wyżej talerz, ale wówczas naczynie wypadało mu z drżących rąk i rozbijało się o podłogę. I tak dzień po dniu. Bardzo go to martwiło i zawsze prosił o wybaczenie. Gdy przytrafił mu się, przytrafiały mu się takie wypadki, mama, która była jego córką, starała się robić wszystko, żeby nie czuł z tego powodu zawstydzony. Nie martw się, dziadku, każdemu może się to przydarzyć, mówiła, delikatnie gładząc jego dłonie. I zbierała dyskretnie skorupy talerza. Ale tata, jego zięć, nie był taki wyrozumiały. Bardzo go denerwowała ta niezdarność teścia. W końcu podjął decyzję, która zaskoczyła i poróżniła rodzinę. Tata oznajmił, że dziadek nie będzie jadł z nimi przy rodzinnym stole, ale sam i z drewnianego talerza, dzięki czemu ani nie poplami obrusa, ani nie potłucze naczynia. Ojej, to, to okropne. I tak się stało. Od tamtego, tamtej pory dziadek spożywał posiłki w kącie jadalni, ze swojego drewnianego talerza. Zrezygnowany poruszał delikatnie głową i od czasu do czasu ocierał łzy płynące mu po policzkach. O, jaki, jaki biedny.
Trudno mu było pogodzić się z takim upokorzeniem. Podczas posiłków panowała nieprzyjemna cisza, zniknęły swobodne rozmowy, uśmiechy, umilkły uśmiechy. Umilkły śmiechy, ojej, co ja robię. Minęło kilka tygodni. Pewnego wieczoru, gdy ojciec wrócił do domu, zastał swojego syna pochłoniętego dziwnym zajęciem. Chłopiec z zapałem drążył kuchenną łyżką kawałek drewna. Ostrożnie i powoli wysuwał, usuwał wióry, ale widać było, że idzie mu to bardzo sprawnie, jak prawdziwemu rzemieślnikowi. Ojciec obserwował go przez kilka chwil i zaciekawiony zapytał. Co robisz, synu? Jakaś praca do szkoły? Nie, tato, odpowiedział chłopiec. A może to prezent dla mamy? Dopytywał tata. Również nie, to nie prezent, powiedział chłopiec, nie podnosząc oczu z nad swojej pracy. A więc cóż to takiego? Nie możesz mi powiedzieć? Oczywiście, że mogę. Robię drewniany talerz dla ciebie. Będziesz z niego jadł, gdy zestarzejesz się i będą ci się trzęsły ręce. Wówczas mężczyzna zrozumiał, co syn chciał mu powiedzieć. Od tamtej pory dziadek znów jadł ze wszystkimi przy rodzinnym stole. O, co, co, co mu chciał powiedzieć? O, o, tu jeszcze jest jakiś e, morał, jakaś, jakaś mądrość na koniec. Ojciec zrozumiał, że jeśli on nie będzie szanował dziadka, jego syn również jemu nie okaże szacunku. Nie wymagaj od innych tego, czego sam nie robisz. O, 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 o słuchajcie, a, ale, ale to bajka mi dała do, do myślenia. No bo w sumie chyba ten chłopiec chciał temu swojemu tacie powiedzieć, że żeby, jeśli on chce, żeby go inni szanowali, to on musi też szanować, szanować innych. Chociaż inni nie, nie, nie zawsze są tak super okej. No to ja, ja wiem, że to nie była wina tego dziadka, no ale to, to mogło być dla niego e, wkurzające, że tak cały czas musi kupować nowe talerze i że ten obrusy są poplamione, ale, ale ten dziadek przecież się naprawdę starał i choć się starał, to, to nie było tak zupełnie w porządku. I tak samo jak winą to nie było dziadka, tak samo Chwościk przecież, on, on, jest, on jest jeszcze bardzo mały i on może nie rozumieć, że jak przychodzi do mnie, to, to, to nie szanuje mnie. I jak mnie przezywa, to, to mi się wydaje, że dlatego, że ja go przyzwywam smarkiem albo jakoś tak. I, i dlatego on się tak zachowuje i krzyczy i płacze. I, i jeśli ja chcę być w porządku, no to jeśli, jeśli ja chcę, żeby mnie traktował w porządku, no to ja muszę być też w porządku wobec niego. Dobra, to, to muszę porozmawiać z moim bratem.
Jak mnie głupi wąsik, to nie, nie, nie.
E, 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 słuchaj, Chwościku, e, ja, ja, ja cię bardzo, bardzo przepraszam za to, że cię tak, tak brzydko nazwałem, że cię zawsze wyganiam z pokoju. I przede wszystkim chciałbym cię przeprosić za to, że, że ciebie nie szanowałem, wiesz. E, bo ja tylko zwracałem uwagę na siebie, że ty mnie nie szanujesz, że przychodzisz do mojego pokoju.
Bo, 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 ja się, bo ja się lubię strasznie.
No, no, ja właśnie tak, tak pomyślałem, że ty po prostu chcesz do mnie przyjść, a ja się zachowuję tak po prostu okropnie wobec siebie, cię przeżywam i wyrzucam. To taki kompletny brak szacunku. I dowiedziałem się, że jeśli chcę, żeby mnie szanować, to, to ja też muszę szanować innych. Y, Ty jesteś moim bratem, zwłaszcza siebie chcę szanować.
Wąsik, o, kocham cię.
O, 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 tak, tak jest, tu dużo lepiej, super. To my mówimy wam już, pa pa!
Ej, papa!